To wszystko leży tutaj nie od wczoraj, to przykry widok, a jeszcze bardziej bolesne jest, że dzikie wysypiska nie powstają samoistnie. Każdy śmieciarz wraca na miejsce i sterta odpadów rośnie. Stowarzyszenie M czternaście sto zaprasza do udziału w akcji sprzątania Ostródy pod nazwą Operacja Czysta Rzeka.
W Ostródzie będzie prowadzonych sześć akcji, w tym trzy otwarte, gdzie każdy może się zapisać, a jak się zapisze, dostanie e, taką okolicznościową koszulkę. Trzeba się zarejestrować na specjalnej stronie internetowej Operacji Czysta Rzeka. E, A w Ostródzie będą to miejsca e, most kolejowy nad Jeziorem Drwęckim, targowisk, teren przy targowisku miejskim, tam te takie bagna są, ekipa z bagien będzie to realizowała przy ulicy Pionierskiej, a także przy ulicy Kolejowej sprzątany będzie teren na skarpie kolejowej.
Akcja to nie jest odosobniona. W całym kraju zaplanowano ich ponad pięćset, w województwie prawie czterdzieści, w Ostródzie sześć. Są i kandydaci. Część osób już wykazała chęć.
Włączyły się również szkoły, że tak powiem, czy, czy organizacje miejskie, sprzątanie takie zamknięte i, i tak zespół szkół imienia Sándora Petőfi sprzątnie tereny rozlewowe Drwęcy przy ulicy Mazurskiej. Młodzieżowa Rada Miasta sprzątnie tutaj ten teren parku Kulisach, przy którym się znajdujemy. Nie każdy wie, że to był park kiedyś przed wojną. Natomiast teraz jest to niestety wysypisko śmieci. Trzecia akcja e, zamknięta to jest nie, to jest Ostróda Camp, to są dzieci z Ukrainy, które przebywają w tym ośrodku, sprzątną tereny przy Jeziorze Perskim i Pauzańskim.
Partnerami akcji są wymienieni uczestnicy, a także Starostwo Powiatowe, firma Koma, Klub Morsów Zmarzlak i Ekoparking. Rąk do pracy już trochę jest, im więcej, tym lepiej. Operacja Czysta Rzeka odbędzie się dwudziestego ósmego kwietnia. Zbiórka w poszczególnych miejscach o godzinie siedemnastej.